Dzień dobry, dziś na poboczu nowy Hyundai Tucson D S dziewięć, luksusowy Fiat Panda. Zaczynamy. Przed kilkoma dniami na europejskie drogi wyjechały pierwsze prototypowe egzemplarze nowego D S osiem lub D S dziewięć, bo zdania są podzielone. Tymczasem w Chinach samochód już ujrzał światło dzienne dzięki komuś, kto postanowił odsłonić płachtę, zrobić zdjęcie i natychmiast wrzucić je do internetu. Nowy flagowy model D S-a bazuje na przedłużonym wariancie platformy E M P dwa, na której budowany jest również przedłużony Peugeot pięćset osiem L. Stylistyka nowego auta nie powinna być zaskoczeniem, choć w przeciwieństwie do zwariowanego D S trzy Crossback jest o wiele bardziej spokojna. Nawiązuje trochę do wyglądu S U V-a D S siedem Crossback. Samochody charakteryzują się podobnym przednim pasem, charakterystycznymi reflektorami oraz masywną atrapą chłodnicy. Z tyłu znalazły się wąskie lampy o strukturze takiej samej jak w D S siedem. Wnętrze pewnie też będzie utrzymane w koncepcji zbliżonej do wspomnianego samochodu. Pod maską ma znaleźć się wiele jednostek benzynowych PureTech, pojawią się też hybrydy plug-in o łącznej mocy do trzystu koni mechanicznych. Silniki wysokoprężne osiągną szczytową moc równą sto osiemdziesiąt koni. Koreańczycy naprawdę szaleją. Obecnie trwają prace nad nowym modelem Hyundai'a Tucson i prototypy w pełnym kamuflażu odbywają liczne jazdy testowe. Trzeba przyznać, że obecna generacja średniego S U V-a ma już kilka lat i przydałaby się jej świeża krew. Nowy model ma zadebiutować już w przyszłym roku. Choć prototypy wciąż jeżdżą w kamuflażu, to niezawodny Kolesa stworzył wizualizację prezentującą prawdopodobny wygląd następnej generacji. Zobaczymy w niej gigantyczną atrapę chłodnicy, bardzo charakterystyczne wąskie reflektory oraz przestylizowany zderzak. Przód wygląda futurystycznie, natomiast tył jest porównywalny z resztą gamy modelowej. Fiat Panda jest bez wątpienia jednym z samochodów mających z luksusem bardzo mało wspólnego. Włoski producent jednak nie poddaje się i rozpoczyna współpracę z marką Trusardi, której owocem jest nowa specjalna edycja małego mieszczucha od Fiata. Jest on nawet nazywany pierwszą luksusową pandą. Określenie może trochę na wyrost, bo nie ma aż tak wielkich różnic pomiędzy specjalną edycją a modelem cywilnym. Przede wszystkim najmocniejszymi wyróżnikami są matowy lakier w kolorze kawowego brązu, kontrastujący z czarnymi wstawkami. Co ciekawe, to pierwszy matowy lakier w historii Pandy. Kontrastują z nim emblematy Trusardi. Ta wersja dostępna jest również z innymi metalicznymi lakierami oraz piętnastocalowymi aluminiowymi kołami. We wnętrzu siedzenia pokryto brązowawą tapicerką z interesującym firmowym wzorem. Napisy Trusardi znajdują się też na pasach bezpieczeństwa oraz dywanikach. To dzisiaj koniec newsów. Następny odcinek jutro, a my dziękujemy za Waszą dzisiejszą obecność i zachęcamy do subskrybowania. Hej!